Cofnijmy się do początku lat 90., kiedy motoryzacja kwitła w najlepsze. Powstało wiele cudownych samochodów, jak M5, Skyline GTR, Supra i wiele więcej. Pojawił się prawdziwy uliczny łobuz, który spędzał sen z oczu właścicielom Ferrari czy Porsche. Dziecko Opla i Lotusa, czyli Opel Lotus Omega. Zostawcie suba, a z silnika nie wypadnie nawet śruba. Historia zaczyna się w 1986 roku, kiedy General Motors stało się właścicielem legendarnej brytyjskiej firmy Lotus. Opel zamarzył sobie konkurenta dla świetnego BMW M5 i poprosił o pomoc nowego przyjaciela. Za bazę podstawili Omegę A, która raczej była kojarzona z wygodnym i przestronnym wozidłem za sensowne pieniądze. Dokładnie to była Omega 3000 z 3-litrową rzędową szóstką, z mocą około 204 koni. Taka Omi trafiła do bazy Lotusa i została tam rozebrana przez grupę pracowników. Podczas kuracji dostała ospoilerowanie, które zmieniły zwykłe auto w rasowe sportowe wozidło. Dostał specjalny lakier Imperial Green, ciemnozielony, że przy większości kątów wyglądał na czarny. W poszerzonych nadkolach chowały się szerokie 17-calowe felgi z rantem, wykonane ze stopów lekkich, na których były nałożone specjalnie zaprojektowane opony do tego samochodu od Goodyear. Jako wisienka na torcie, ogromna podwójna końcówka wydechu, która dawała świadectwo, że drzemie w nim ogromna moc. W środku znajdziemy obszyte skórą fotele Recaro i parę wstawek drewnopodobnych. Na kierownicy zamiast loga pioruna znajdziemy drobny napis Lotus Omega, a wyjątkowość każdej sztuki podkreśla numer seryjny na drzwiczkach od schowka. Oczywiście na wyposażenie nie było można narzekać, jednak silnik zaślepiał takie szczegóły jak wyposażenie. Początkowo chcieli zmodyfikować fabryczną jednostkę, jednak bardzo szybko okazało się, że jest niezbyt wytrzymała na podnoszenie mocy. Uczynili to, montując na przykład kute tłoki od Mahle, przy okazji zwiększając pojemność z 3 litrów do 3,6 litra. Po tym mogli zająć się już doładowaniem jednostki. Początkowo planowali dać jedną dużą turbosprężarkę. Trafili w ten sposób na gwałtowny przyrost mocy, czyli po prostu turbolaga, który nie przystoi sportowej furze. Początkowo kombinowali z połączeniem kompresora z turbosprężarką, jak w dobrze znanym 1.4 TSI Twin Charge. Szybko odrzucili ten pomysł ze względu na zmartwienie odnośnie wytrzymałości takiego układu. W końcu postawili na dwie turbosprężarki Garrett T125, dmuchające 0,8 bara. Układ został wzbogacony o intercooler chłodzony wodą, w terminologii Lotusa zwany charge cooler. Motor generował 377 mechanicznych wierzchowców i 568 Nm. Takie arcydzieło inżynierii nazwali C36 GET. Niestety trapiły go problemy z wysokimi temperaturami, które rozwiązano poprzez odpowiednie zaprojektowanie karoserii. Przez wycięcia w masce wydostawało się gorące powietrze, przez co właściciele sobie śmieszkowali, że mają wyposażenie w postaci podgrzewanej przedniej szyby, które w tamtym okresie nie było aż tak popularne. Przez niemałe rozmiary jednostki pod maską naprawy nie należały do najprostszych. Kolejną naprawdę ciekawą sprawą jest skrzynia biegów, dzielona z Corvettą ZR1.
która została zaprezentowana w tym samym okresie i posiadały podobne parametry silnika. Jest to sześciobiegowa skrzynia manualna ZF S640. Przez jej mocną budowę, cechą charakterystyczną była potrzeba trochę większej siły do zmiany biegu i cięższa praca sprzęgła przez masywne rozmiary. Dzięki niej Lotus na pierwszym biegu był w stanie rozpędzić się nawet do 86 km na godzinę, a prędkość maksymalną osiągał już na piątym biegu, a szóstka gwarantowała mniejsze spalanie przy dużych prędkościach. Przy 200 km na godzinę silnik miał zaledwie 2000 obrotów na minutę. Podczas normalnej eksploatacji zużywał mniej paliwa niż M5 E34 i Mercedes 500e. Skrzynia przekazuje moc w 100% na tylną oś, gdzie zastosowano mechanizm różnicowy o ograniczonym poślizgu o wartości 45%, jak w seryjnej Omedze 3000. Układem hamulcowym wyposażonym w ABS zajęła się nie byle jaka firma AP Racing. Został wzorowany na układach z grupy C. Siedziały tam wentylowane tarcze o rozmiarach 330 mm oraz czterotłoczkowe zaciski z przodu i 300 z tyłu z dwutłoczkowymi zaciskami. Były w stanie w imponującym tempie zatrzymać masywnego sedana. Nawet można było się spotkać z opiniami, że ustępuje jedynie McLarenowi F1. Z przodu znajdowały się kolumny MacPhersona, natomiast z tyłu zastosowano oś wielowahaczową. Aby poprawić stabilność i prowadzenie przy dużych prędkościach, Lotus obniżył prześwit. Zamontowano sztywniejsze sprężyny, ulepszone amortyzatory gazowe, grubsze stabilizatory i samopoziomujące tylne zawieszenie z Senatora. Do tego, żeby prowadził się jeszcze lepiej i pewniej, posiadał progresywne wspomaganie kierownicy, również z Senatora. Lotus potrzebował około 5 sekund do setki i rozpędzał się do około 283 km na godzinę. Jego siła objawiała się przy większych prędkościach. Oficjalnie został uznany za najszybszego sedana na świecie, co jednak nie jest do końca prawdą. Pod względem przyspieszenia Lotus góruje nad mniej licznym konkurentem, Alpiną B10 Biturbo, i był w stanie dokopać Ferrari Testarossa oraz Porsche 911 Turbo. Jednak to Alpina ma większą prędkość maksymalną na poziomie około 291 km na godzinę. Niestety nigdy nie została oficjalnie sprawdzona, przez co nie zyskała miana najszybszego sedana na świecie. Debiut w 1990 spowodował wybuch w mediach, radości, ale również krytyki, ze względu na umowę między niemieckimi markami na limit do 250 km na godzinę, a Omega potrafiła lecieć co najmniej 280. Kochani stróże prawa byli bardzo przeciwni produkcji tego kunsztu inżynierii, ze względu na potężne trudności w dogonieniu jej, co jak czas pokazał, było wykorzystywane do przestępstw i zdarzały się również ich kradzieże. Największym gwoździem do trumny była recesja, przez którą klienci stracili zainteresowanie zakupem i w 1992 roku zakończyli jego produkcję. Zamiast 1100 sztuk powstało ich zaledwie 950, z czego 630 z kierownicą po lewej stronie. Aktualnie najbardziej poszukiwane są sztuki z numerami od 900, w jak najlepszym stanie i z niskim przebiegiem. A często takie auta znajdują się w Szwajcarii i Szwecji, gdzie uznane są za kultowe. W Polsce znajdzie się parę sztuk, gdzie były dostępne jedynie na specjalne zamówienie i prawdopodobnie pierwsza sztuka nawiedzała drogi w Warszawie w 1993. Niestety nie obyło się bez potknięć i w sztukach do 1991 problem sprawiał łańcuch rozrządu. Najlepiej jest poza nim wymienić napinacze, prowadnice i uszczelki pokrywy rozrządu. Do tego niestety lubi gnić jak każdy inny Opel. Jakby istniała możliwość, sprawilibyście sobie takiego mieszańca? Dzięki za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że wam się podobał. Pamiętajcie o subskrybowaniu, ocenianiu i komentowaniu. Naura!